Dzisiejsza akcja stanowi niejako finał tegorocznych obchodów 90-lecia Grupy Raben, w ramach której dziesiątki wolontariuszy, pracowników z całej Europy odwiedzało miejsca zagrożone degradacją poprzez działalność człowieka.
Spotykamy się dzisiaj w terenie w celu posadzenia sadzonek jodłowych. Firma Raben zasponsorowała posadzenie 10 tysięcy sztuk sadzonek jodły.
Bardzo cieszę się, że pojawia się coraz więcej partnerów, którzy chcą działać na rzecz przyrody i rzecz zalesienia chociażby, czyli to, co robimy wspólnie z grupą Raben w programie Czas na las.
Mamy nadzieję, że tegoroczna kampania i zaangażowanie naszych wolontariuszy pozwoli wzmocnić świadomość społeczeństwa z wagi, jaką odgrywa środowisko naturalne w naszym życiu. Każde nasze działanie proekologiczne w naszym lokalnym środowisku będzie miało pozytywny wpływ na całą planetę.